Cześć! Dzisiaj znowu dysk po innej firmie. Znowu jest to przypadek od fotografa, ale tym razem będzie to W D pięcioterabajtowy w wersji S M R. W środku tej obudowy jest dysk W D Spyglass w wersji drugiej w technologii S M R. I dzisiaj Wam opowiem, jaki S M R to nie wypał. W standardowym, tradycyjnym dysku C M R dane są zapisywane na ścieżkach, które są obok siebie. W żaden sposób na siebie nie zachodzą. Edytujesz dane, są zapisywane w tym samym miejscu. Koniec, nie ma żadnego problemu. Jest jeden translator. Natomiast w dysku S M R, czyli zapisie z gontem, dane są zapisywane, jeżeli tak jest ścieżka jedna, to ścieżka druga na nią zachodzi, ponieważ głowica zapisująca jest szersza niż czytająca. Jest to możliwe, że zapiszemy sobie w ten sposób dane, częściowo nadpiszemy właściwie informacje z poprzedniej ścieżki i obie te ścieżki będzie można odczytać właśnie w technologii S M R. I teraz stworzenie takiego zapisu, owszem, spowodowało, że można więcej danych upchać na takim samym talerzu, ale spowodowało też, że konieczna była zmiana oprogramowania samego dysku i wprowadzenie drugiego translatora, który będzie organizował tak chaotycznie zapisywane dane, ponieważ jeżeli edytujecie jakiś plik na dysku S M R, on nie jest nadpisywany ze zmianami, on jest zapisywany w nowym miejscu i teraz translator musi doprowadzić wszelkie informacje do tego nowego miejsca, a jak dysk przejdzie w tryb bezczynności, to sobie posprząta w tym starym miejscu. Teraz sami na pewno słyszycie, jak dziwnie to brzmi, bo w momencie, kiedy dysk zapisał dane w nowym miejscu, a w starym jeszcze nie zdążył posprzątać i na przykład brakło prądu, no to translator prawdopodobnie będzie uszkodzony, o ile wewnętrzne oprogramowanie dysku nie zabezpieczyło go na takie przypadki. <clears throat> To samo jeżeli zapiszecie dysk praktycznie w pełni i będziecie chcieli coś edytować, ten dysk może się wykrzaczyć. I teraz, jeżeli jest problem z translatorem drugim, no to po wejściu na, czy po otwarciu takiego dysku okaże się, że jest pusty. Przy edycji, e, sektora pokaże, że każdy sektor jest pusty. I to jest właśnie taki przypadek. Opowiem Wam, jak to wygląda, jak odzyskano dane, ile to trwało i dlaczego poprzedniej firmie się nie udało. A był to bardzo mały błąd. Dobra, zacznijmy od najprostszego, czyli ponarzekajmy sobie na poprzednią firmę, dlaczego im się nie udało.
Te dyski w wersji V jeden, to jest wersja V dwa, one były szyfrowane, ale z poziomu samego dysku. To znaczy jeden z modułów ze strefy serwisowej był odpowiedzialny za klucz szyfrujący. Zmieniało się wtedy elektronikę na kompatybilną w wersji SATA. Oczywiście przenosiło się ROM, czy to programatorem, czy fizycznie wylutowując, żeby dostać dostęp do strefy serwisowej, ponieważ domyślnie jest zablokowana. W wersji V dwa zrobili nam takiego psikusa,
Psikutas bez S.
że dysk jest szyfrowany, ale przez kontroler na tej elektronice. Czyli jeżeli poprzednia firma, a tak zrobili, bo z nimi rozmawiałem, wgrała ROM na kompatybilną elektronikę SATA, to o ile dostęp do strefy serwisowej mieli, o tyle odszyfrować w żaden sposób danych by się nie dało. I na tym polegał ich błąd. Jakie jest rozwiązanie w takiej sytuacji? Konieczne jest po pierwsze odblokowanie ROMu przez odczytanie w programatorze, odblokowanie go w P C trzy tysiące, programatorem wgranie z powrotem, a w międzyczasie przerobienie tej elektroniki na SATA. I aby to wykonać, konieczne jest, o, zacznijmy od prostych rzeczy, wykręcenie wszystkich śrubek. Konieczne jest odcięcie mostu U S B przez wylutowanie czterech kondensatorów, które się znajdują na tej elektronice i wlutowanie w odpowiednie wyprowadzenia takiego oto przygotowanego przeze mnie złącza SATA z uziemieniem, z zasilaniem, no i z kablami sygnałowymi. Gdy już to mamy zrobione, można dysk poprawnie uruchomić, zidentyfikować w P C trzy tysiące, dostać się do strefy serwisowej i mieć możliwość odszyfrowania danych. Żeby odblokować ROM, musimy go odczytać w programatorze i przy użyciu P C trzy tysiące odblokować ROM w celu dostęp-, umożliwienia dostępu do strefy serwisowej. Jedno kliknięcie, zapisanie odblokowanego ROMu. Dla potwierdzenia został nam pokazany, że wszystko się udało. No i w tej chwili wystarczy tylko programatorem zapisać z powrotem taki odblokowany ROM.
Dysk został uruchomiony, został w pełni wykryty. Uruchamiam oprogramowanie do tego modelu. Wczytują się wszystkie jego ważne rzeczy i zobaczcie teraz na sektory. W pierwszym, w zerowym sektorze coś jest, natomiast w każdym następnym, łącznie z końcowymi, jest po prostu pusto. Nie ma zupełnie nic. I teraz patrzcie, jeżeli włączymy opcję odczytu z pominięciem translatora drugiego, no akurat w tym miejscu nic nie ma, ale ostatni sektor już zawiera jakieś dane. Dużo wcześniejszy też. Kolejny wcześniej też. Czyli dane jakieś na dysku są. A teraz pokażę Wam, jak wygląda ten translator. To już jest wczytywane z pliku, bo dysk akurat już spakowałem dla klienta z powrotem do wysyłki, ale przeanalizować jego moduł sto dziewięćdziesiąt jak najbardziej można. Chwilę to niestety trwa i zobaczcie. Zerowe miejsce dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Nie ma tutaj żadnych uszkodzeń, czyli ten translator jest sprawny, natomiast został wyzerowany. I teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli będziemy odczytywać dane z pominięciem translatora drugiego. Nagle jakieś zdjęcia i nie tylko się pojawiają. Zobaczmy, czy działa. Działa, czyli pozostaje nam w tej chwili wykonać możliwie najdokładniejszą kopię tego dysku, tak jak w tej chwili to już jest końcowy rezultat. No i przekazanie klientowi informacji na temat, ile danych zostało odzyskanych. Tam jest ponad sto tysięcy czy sto czterdzieści tysięcy zdjęć. Oczywiście dużo będzie uszkodzonych, bo jeżeli były pofragmentowane bądź części nie udało się odczytać, no to oczywiście będą uszkodzone.
S M R to tak wspaniała technologia, że nawet producent ukrywał fakt zastosowania jej przez dłuższy czas, dopóki nie wyszło na jaw i ludzie byli wkurzeni tym, co dostali.
Sam proces odzyskania danych trwał pięćdziesiąt jeden dni. pięćdziesiąt jeden dni. Dlaczego? Bo kopiowanie danych w narzędziu, które umożliwia pominięcie translatora drugiego, osiąga prędkość maksymalnie pięć megabajtów na sekundę. To jest dysk, który ma pięć terabajtów, a oprócz tego w idealnym stanie to on niestety nie był. Było sporo problemów z odczytem. Średnia prędkość to była jakieś trzy do trzy i pół megabajta na sekundę. Także podsumowując, co myślę na temat S M R?
Co powiedział?
Że S M R to
To wszystko, co na ten temat mogę powiedzieć.